Wstyd
Siada pan, podpisze pan się.
No. Mi nawet założył ten pan przemiły czapkę, wie pan?
Proszę bardzo. Beret, to jest beret organizacyjny.
<laughs> To jest beret firmowy.
Tak, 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 proszę bardzo. Jest nam bardzo miło. Jak pan ma na imię?
Tomasz.
Panie Tomaszu, yy, ma pan jakiś dokument, czy pan sam wpisze swój?
Ale pan ma na imię dokładnie tak jak mój tata, wie pan?
No.
Czyli nieźle ma na imię, jak święty Tomasz.
Nie, niewielny to.
Nie, tam. Niewierny, nie? A ilu takich ancymonków chodzi?
Poczekaj, jak to kamera odwrotnie? Rzeczywiście odwrotnie. Cholera jasna.
No. Tutaj trzeba ogarniać technologię.
Czekaj. No trudno, proszę państwa, rzeczywiście popełniłem ten błąd. Nie wiem, jak to zrobić teraz. I naprawdę powiem tak, że...
Ale ja mogę wam pomóc.
No a jak to teraz odkręcisz?
Ja technologię ogarniam.
No jak ogarniesz?
Mogę?
No.
Dobra.
No.
Mogę ruszyć, ruszyć tym telefonem?
No ruszaj.
Dobra, okej. To. No, jak to?
Chcesz go wyciągnąć, to poczekaj, bo połamiesz. No. No dobra.
Okej, okej, okej.
No.
I hops, dobra. I, proszę. Teraz?
Proszę, bo nie naciśniesz jeszcze guziki, to będzie źle, wiesz?
No.
Tutaj trzeba tak.
A, o, o.
Okej.
I teraz pan...
No nie ma, nie, źle jest, tak samo jest, zobacz. Jak było, tak jest, są odwrócone.
No.
Jest lustrzane odbicie, wiesz?
A, okej. To, to ja nie ogarniam, ja nie wiem.
Nie ogarniesz tego. Czyli czasami nawet, nawet nasza koleżanka nie ogarnia.
Jezus Maria, ja nie wiem. Ja nie wiem, ja się przyznaję, nie potrafiłam tego zrobić.
I tak. Podajcie numer, zadzwonię. Proszę bardzo, sześćset jeden siedemset osiemdziesiąt siedem czterysta siedem, można do nas telefonować. I będzie się na żywo oczywiście. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale kto to, to kurczę napisał?
Co?
Kto to kurczę napisał?
Nie rozumiem.
Ale kto to kurczę napisał, proszę pana?
Ktoś, kto się podaje, Michał, Michał i Michał, Michał przez U, Michał przez U na końcu.
Hmm, okej, spoko, szanuję.
Także, także proszę bardzo, sześćset jeden siedemset osiemset siedem osiem, a nawet napiszę na, na czacie, proszę bardzo, sześćset jeden siedem osiem siedem czterysta siedem, telefon, telefon do Telewizji Narodowej, bardzo proszę.
Chwilunia.
Możemy nawet go przypiąć, poczekaj.
Czy ja jestem w telewizji obecnie?
Jesteś teraz na żywo, przecież mówiłem ci, że nagrywamy wszystko.
Kurde, belek pantofelek, to jak to możliwe?
Przecież zgodziłaś się.
No zgodziłam się, ja się dalej zgadzam, ale...
No to już, no przecież przed chwilą poprawiałaś obraz, który trwa.
A, sorry.
Oj, przypnij. Dobra, przypinamy, także macie Państwo telefon. Yy, dobrze. Jest z nami pan Tomasz. Panie Tomaszu, jest tak, bo my nagrywamy wszystko, więc nie chcemy, żeby pan podawał nam na głos swój PESEL. Ma pan jakiś dokument?
Mam dokument, ale mogę, mogę napisać też.
O, Michał Toruń dzwoni. Poczekaj, poczekaj, poczekaj chwileczkę, chwileczkę. Dzwoni pan Michał do nas. Odbieramy. Yy, halo, halo, dzień dobry panie Michale.
Dzień dobry, panie Eugeniuszu. Witam serdecznie.
Z tej, stro- z tej strony kłania się Toruń.
Tak, Michał z Torunia.
<laughs> Jestem z, jestem z Torunia dokładnie. Jeżeli tylko będę mógł, to oddam głos tutaj na naszą kandydatkę narodową, oczywiście. I oczywiście tutaj chciałbym tylko wszystkim też jeszcze powiedzieć, żadnej wojny z Rosją, nie pchamy się do tej wojny, to nie jest nasza wojna, my musimy żyć spokojnie w naszym kraju. Panie Eugeniuszu, taka jest prawda.
Tak, no Tomek, słuchaj, naprawdę. E, Michał, przepraszam. Tomek tutaj siedzi.
Tak, oczywiście na ty, na ty, oczywiście. Mam czterdzieści dwa lata, więc spokojnie, na ty nie ma problemu najmniejszego.
A jest z nami pan Tomasz.
Toruń wita, Toruń wita bardzo serdecznie tutaj y, waszą Warszawę, także narodowcy razem, z, razem, razem narodowcy.
Momencik. Dobrze. Poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj ujmę pana, który jest z nami. Pan Tomasz jest z nami.
Mhm.
Panie, pan Tomasz, yy, zaraz. Yy, okej, okej. Piszemy ten PESEL. Yy, zero, jedenaście, zero, czterdzieści. Okej. Yy, dobrze. Yy, panie Tomku, yy, adre-, cholera, bo ty, ty przez telefon wszystko słyszysz, tutaj telewidzowie wszystko widzą i słyszą, a ja muszę od człowieka odebrać jego...
<laughs> Spokojnie, spokojnie, nic, nic, nic nikomu nie podam, także spokojnie.
Panie Tomku, zmieści się pan drobnym drukiem?
<laughs>
Ma pan możliwość pisania drobnym drukiem?
Tak.
Ma pan możliwość. Dobrze, proszę, tu jest długopis. Proszę wpisać yy, adres, o tu w tym miejscu. No musimy ci po cichu tutaj gadać, <laughs> nie możemy tutaj gadać. Proszę, tutaj dowód.
Dobra, spokojnie, nie ma, nie ma najmniejszego problemu, najmniej, najmniejszego.
Yy, a jaka pogoda w Toruniu, słuchaj? Co w Toruniu?
No w Toruniu mamy, mamy, mamy w Toruniu tak dobrze, że, że tak powiem, że tak dobrze. W sensie jest tak, że u nas w Toruniu